Hej kochani, chodźcie ze mną, coś wam pokażę. Na basen? Nie, nie na basen, dawajcie dalej. Mam śniadanie? Nie. Nie jak piję kawę, nie, nie, nie. Nie jak jadę windą, to jeszcze nie to. No, to was zabrałam, już jesteśmy w miejscu docelowym. Moja nawigacja właśnie pokazała, że dotarłeś do celu. Wow, jesteśmy w domu, to co, słuchajcie? <laughs> Rozpakować się, poprać ciuchy, posprzątać, poprasować, wszystko porobić, łobiad staremu trzeba zrobić, śniadanko, kolacyjkę, sryjkę, piździjkę, wszystko teraz po kolei, koniec urlopu i teraz trzeba wrzucić do rzeczywistości. Trzeba normalnie liścia na ocucenie i trzeba wracać do rzeczywistości. I co? Tutaj jest w chałupie słonica, na co mi teraz słonica, jak mi trzeba było tego na urlopie, a ja tam normalnie siedziałam pół dnia na klopie, bo po prostu trzeba było płakać, beczeć, bo wszędzie padało i ciągle nocy było mało. Powiem wam, że ta rzeczywistość to jest po prostu okropna, okropna, po prostu okropna. Trzeba wrócić w końcu do rzeczywistości, zabrać się za robotę, tylko że słuchajcie, jak dwa tygodnie chlata z rzędu, to teraz jak stanąć do stanowiska, jak się łapy trzęsą, balejarze, sraże czy piździarze, ombre, srombre, hej, nam ombre, srombre, kuźwa, madapaka. Ja pierdzielę, normalnie łapy mi się trzęsą, ja nie wiem jak zacząć, jak ja zacząć będę strzygła, to teraz będę wszystkim cieniowane robiła. <laughs> Tak sobie siedzę i tak sobie myślę, że może zanim pójdę do roboty, to sobie pierdzielnę lampę wina albo jaką lufę se strzelę, nie? <laughs> Taki wiecie, kopniak na rozruch, taki na rozstrzał, słuchajcie, żebym, wiecie, lepiej mi się pracowało, bo jak ja zacznę robić tę balejagę, sragę czy piździagę, to normalnie, wiecie, łapy będą mi się trzęsły, no to trzeba sobie dynksnąć, nie? Żeby, wiecie, żeby normalnie funkcjonować, jak dwa tygodnie, wieta, to jeta, to tutaj teraz to, to taki dziwny powrót do rzeczywistości, tak kurwa pieprznięcie o ścianę, normalnie mur przede mną stanie, a tu klientka, ona chce jasne. <laughs> No także słuchajcie, jestem w domu <laughs> i także e, witam was wszystkich bardzo gorąco, naprawdę było bardzo fajnie, urlop bardzo udany, dwa tygodnie naprawdę to zdecydowanie za długo, ale wracamy do rzeczywistości, także chciałam wam wszystkim życzyć miłego dzionka, słuchajcie, mam nadzieję, że wy jeszcze jesteście niektórzy przed urlopem i macie to szczęście, że możecie się cieszyć tymi pięknymi chwilami, w takim razie ja wracam do rzeczywistości, no to miłego dzionka. Mua! Jesteście ciekawi, gdzie was chciałam zabrać? Do chałupy, do garów. Zobaczcie, jaka jestem bogata. Sześć dych durszlaków. Świeża padlineczka. Co to jest? Będę robić zupkę na żeberku. <laughs> Skończyły się kuźwa madafaka luksusy. Teraz trzeba zupę zrobić. Mm. No i wracamy do domu, do rzeczywistości. A teraz, stary, oficjalnie możesz mi pogratulować.
Czego?
Jak to czego? Że dwa tygodnie z rzędu, dwa cztery na dobę z tobą wytrzymałam, człowieku. Pomyśl sobie, jaką ja musiałam zagrać rolę życia, żeby być taką milutką. Wracamy do rzeczywistości, żeby sobie nie pomyślał, że teraz ja w domu będę tak gotowała, jak tutaj miałeś wszystko podane pod papę.
Całą drogę chcę mieć spokój, nie odzywamy się do siebie.